Cześć, siemanko widzowie! Dzisiaj gramy sobie w Fortnite'a, oczywiście w tym samym miejscu na moim monitorze. Ym, ja jestem tutaj za kamery, siedzę sobie na fotelu. No i po prostu gramy w Fortnite'a. Ogólnie to ostatnio, znaczy się ym, od nowego rozdziału, który teraz był, mam nadzieję, że gracie sobie na tym rozdziale, bo mi się całkiem podoba, ale budowanie mają słabe, no ale zresztą. Yy, Chciałem sobie zagrać w Blitz Royale i pokazuje mi, że dopiero za pięć dni będzie gotowy. Ale że już minęło pięć dni od tego i dzisiaj już jest Blitz Royale, to dzisiaj sobie pogramy w Blitz Royale. Ym, jak nie wierzycie, że to ja, to ja wam się tutaj przed kamerą pokażę. Dzień dobry, to ja. Yy, nie podmienili mnie. <laughs> Macie tutaj z tyłu yy, w kadrze takie światełka, bo mam ledy w moim super pokoiku. Jest całkiem spoko. Jeszcze jakiś super gamingowy nie jest, no ale okej. Gramy na Xboxie. Fani PlayStation, sorry, Xbox najlepszy. Tyle powiem. No i co? No i włączamy Fortnite'a. Yy, mam nadzieję, że wszystko dobrze będziecie słyszeć. Yy, no i to tyle. I mam dzisiaj tik-taki, które będę sobie jadł podczas tego, bo mam ochotę. Mniam. Okej. Logujemy się. Akurat mój kolega gra, więc nie pokazujmy się mu i po prostu grajmy. Pozdrowienia dla Tomka, mojego kolegi. Tutaj ten, mój kolega gra sobie, a teraz jest Blitz Royale! Wybierz i szybko uciekamy na Blitz Royale. No, po prostu uciekamy. Bo wiecie, czego nie chcę? Żeby zaraz do mnie dzwonił, czy mogę grać, nie? Bo teraz, no, tak się często dzieje. No. Dlatego szybko uciekamy na Blitz Royale i gramy.
Okej. Jesteśmy. Blitz Royalik. Szybciutki Blitz Royalik. Ja kocham Blitz Royale. Coś pokażę. Pokażę wam moją jedną z ulubionych emotek. Mm-hmm. Lecimy! Jakaś nowa mapka. Widzę, że strasznie mała jest ta mapa. Czemu ona jest taka mała? Dobra, nie wiem, lecę gdzie bądź, bo nie znam tej mapy jeszcze. Jo, jakie dostałem rzeczy! I całkiem spoko. Dobra, lecę na ten domek. Sorry, że tak dziwnie gadam, ale jem y, te. No. Y, tiktaki. Dobra, mamy broń. Wezmę jeszcze jedną. Okej, i zaraz będziemy dojeżdżać. Mm. Nie, dobra. Widzę już typków. Wjeżdżam. Rozjeżdżam. Leży? O Jezu! Ej, trudniejsi są. Kiedyś byli prostsi. Znaczy się... No. Byli łatwiejsi do pokonania. Teraz już trochę, teraz już trochę damage'a zadali. No ale kurde! dwadzieścia cztery typów zostało. Więc dzisiaj robimy szybkie wygr- wygrywanko, widzowie. Szkoda, że nie ma bud- y, mm, no tego. Budowania i muszę to ręcznie rozwalać, no ale co zrobić? I w ogóle, widzowie, nie wiem, czy już wbiłem, bo nie patrzę na to zbytnio, ale y, dziękuję wam, bo już niedługo dobijemy y, dobijemy siedemset wyświetleń na moim, na mojej piosence i dziękuję wam bardzo za to, że słuchacie mojej piosenki, że wam się podoba. Mam nadzieję, że wam się podoba. Bo jednak starałem się, żeby ją zrobić. Ojojoj. Ojojoj! No to nara! Spieprzam trochę, wiecie. Też się obdygałem. Tak szczerze. Mam mało H P, ale tylko się do stówy uleczę i go yy, nawalam. Ładowanko i cię nie ma, typie laser!
O, o, e, ja nie mogę! Czemu oni są... Są jacyś spoceńcy. Dzisiaj ze mną grają. Dobra, siedem typów. Yy, znaczy się dziewięć typów. Stało. Dostałem legendarną broń. Dobra, dojeżdżam. No nie mogę go trafić. Ile to zadaje? Dobra. Pompa, pompa. Yy, dobra, nie biorę. <laughs> Uciekam, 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 uciekam za strefę. Lecimy. Typa widzę. Tu jest. Atakuję go zza pleców tak jakby. Dobra, leżysz? Wymienię sobie tam. To jest niezlutowane w ogóle, what? Ta broń jest mocna. Mój piesio. Trochę się uleczę, bo... Ej, dobra, ja mam jeden na jeden z typem. Ale łatwa wygrana dzisiaj. Widzowie, teraz patrzcie i się uczcie, jak się wygrywa gierki. Bierzesz na takiego typa, który jest niekumaty totalnie i mu władowujesz na łeb. Ale, ale laser! Typie. Dobra, dojeżdżam go le legendarką. Legendarką do, go dojeżdżam! Oj, kłopociki mam. Kłopociki. I ostatnimi strzałami robimy królewskie zwycięstwo! Tak to się robi, widzowie. Szybkie zwycięstwo. Bierzemy tiktaczki i jemy. Okej. Lecimy dalej. Lecimy kolejną gierkę. Ale kałuża, yo. A to dobrze wygląda.
Yo! Zadajemy damage! Gdzie by tu polecieć? No to samoloty bym poleciał, bo jestem ciekawy co. Yo, pompę od razu na start? Yo, man! Fajnie by było, jakby tymi samolotami można było latać. A nie można pewnie. Ej, fani, fani um, Epic Games, zróbcie um, ten taki właśnie samolotowy event, gdzie będzie można latać normalnie samolotami. I one będą wszędzie. To było fajne. I ile to typów jest? Jakbyście się pytali, właśnie się nawalam z jednym. Nie zdążył mi uciec, tak szczerze. Co za dzban. A ja, ja chcę sprawdzić, jak działają te te. Jak one wybuchają? O kurna. Jezu, dobra, weźcie się ten. Jeden. No weźcie, chillujcie, chłopacy! Chill! Chill! Ja pierdykam. Ja. Nie mogę. Dawaj. Spierniczaj! Aha, do drugiej bitki się wpieprzyłem. No nie no. Czemu tu jest K-pop Demon Hunter? Wywalaj. Mam dwanaście H P, tak chciałbym stwierdzić ogólnie. Więc będzie trochę trudno. No okej. O, dobra. To się przyda. Na ucieczkę, tak jak przed chwilą. Jakieś lekarstwo by się przydało zamiast pompy. Jeszcze. A. O, tak. Dziękuję. Uciekam. Jo, a czemu mnie... Co ja mam, że mnie cały czas coś leczy? A! Już mnie nie leczy! Uciekaj! No biegnij! O, typ. Muszę mu pokazać, że go widzę, bo... On mnie nie zauważy, bo ślepy jest. Nie wytrzymam! Dobra, nie, dobra, nie, dobra. Ja się zdążę napić. Dobra. Ale siadło! Mam pomysł z nim. Leży! Nara! Ale wezmę Jack Jagga. czterysta. Gdzie ten typ jest? Gdzie tego typa wybombiło? Ja czuję, że ten typ ma wielką nadzieję, żeby mnie pokonać. To niech wie, że nie ma szans. O kurde, ja nie mam tego w ogóle. Mam same pompy. Kłopociki w raju. O, bo z niego jakaś ta wyleciała. No to po mnie. O, Dobra, dawaj te soczki, soczki, soczki. No i nowa pompica. Nowa pompica. Dobra. A segulne. Dobra. Ja do niego. Pyk! No, no typie, nie uciekaj. No czemu tu jest K-pop Demon Hunter wszędzie? Ludzie ogar. Trzech typów zostało. Jak tamci się wykończą, dopóki ich nie znajdę. Tam to dwa. Mam top trzy na razie. I mam top dwa. No zaraz będzie top jeden, nie? On wie chyba o mnie. Ja się trochę boję, skąd on mi wyskoczy, nie? Wyjdź! Chodź, bo mnie strefa zje. O, dobra! Kolejne królewskie zwycięstwo, widzowie! Jestem jakimś gołtem dzisiaj. Gołcik jak nigdy, gołcik jak nigdy, gołcik jak nigdy. Dwie wygrane na konto wleciały. Tak to się robi, widzowie. Kolejne tiktaczki. Dobra. W ogóle, jak tam grudzień? Niedługo ferie, znaczy się ferie. Co ja gadam? Przerwa świąteczna. Już się nie mogę doczekać, bo już mam, tak szczerze, dosyć szkoły. <laughs> Już mi się nie chce chodzić do szkoły. Chyba nikomu. Bo komu się chce. O. Lecę, płynę tam. Płynę tam. A daleko.
Pompeczka na start, kur. Bo jednak tu polecę. Bo zauważyłem skrzynię, wiecie? No jest w środku tego, muszę to rozwalić, żeby... Okej, dziękuję za skrzyneczkę. Piękna skrzyneczka, piękna. Jakby to tak do mnie wróciło i mnie wysadziło tak, żebym się zabił, to by było śmiesznie. Um. Yo, man. What? Mm. Dobra, burza kurczy się, a ja jestem w strefie. Tam jest rzut! Rzut, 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 rzut. No dawaj na ląd. Leci ten zrzut? Leci. Naraz, skibidi! Mój zrzut. Dziękuję. Yo, man! Yo, man! Ale łatwiutko wygrywanko będzie dzisiaj. Yo, co to? No dobra, ale co to jest? Czemu nie możesz... Nie możesz nieść tego więcej. Że nie do samoreanimacji. Aha, ja tego nie mogę ponieść. Nie no, super, kurde. No uda... To jest urządzenie do samoreanimacji. Mogłem się samemu zreanimować. A! Ja pierdykam, ktoś na mnie tymi. Ktoś na mnie próbował, myślał, że ja na awku jestem. Ty... No, chodź tu! A, bo on się bije. No kurde. Apteczka tej. Wydropiła mi apteczka. No traf ślep... Jestem ślepy jak kura. Nie, ja, ja z tego nie mogę strzelać. No czemu Tomek dołącza do mojej ekipy, no? Ja chcę z nim grać, ale nie teraz. Ja z nim nie gram. No ale... Ja muszę... Dobra. Ja z nim pogram, ale jak skończę nagranie. Jeszcze jedna runda i będę kończył nagranie.
No przyszedł tu do mnie. Nie, nie, nie. Ja wiem, że ty będziesz do mnie dzwonił, ale ja opuszczam twoją ekipę, bo nagrywam teraz. Dobra, nara. Dziękuję. Blitz Royale solo. Nara. Jak skończę nagranie, to do niego zadzwonię, czy, chcemy, czy pogramy. A nie teraz. Dobra, nie zdążył dołączyć? Idealnie. No tak to jest, widzowie, czasami z tymi kolegami. No ale spokojnie, ja nie martwcie się. To nie tak, że jego ten, on dołączył do mojej ekipy znowu. Ja nie mogę. Y, no. Czekajcie, ja mogę, ja mogę wyjść z tej ekipy? Po nagraniach, po tym, tym, jak skończę nagrania, to naprawdę, widzowie, przysięgam wam, ym, przysięgam wam, mogę se, znaczy się, przysięgam wam naprawdę na miliard procent zadzwonię do niego i zapytam się, czy chce ze mną grać, ale nie teraz, bo teraz akurat mam nagrywki, więc no, dziękuję. To tyle z mojej strony. Yy, pyk. Jo, co to? Kombinezon do latania! Tak jest! Kocham ten kombinezon. On jest mega super. On jest mega super, mega fajny. Opuścił ekipę, no i co? No nie, no już do mnie ktoś strzela, no. Myślałem, że sobie w spokoju polutuję dzisiaj. No nie, oni do siebie strzelają, dobra, no to sorry. Sorry, że wam się waliłem, ale no. Yy, dobra, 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 dobra. Czy tym mogę jechać teraz? A nie, bo musiał kogoś przywracać, żeby... Dobra, to nieważne. Yy, lecimy sobie gdzieś, może po tą tą. Fajnie by było, jakbym po drodze miał jakiegoś rifcika, to bym mógł... Przecież ja mam te, ty, ty, ty muszczku, Oliwier. Ja czasami muszę... Ja czasami... Wybaczcie, ja muszę czasami y, trochę dłużej pomyśleć na, nad... Zanim coś zrobię. Dobra, otwarłem. Yo, man! Yo, man! Dobra, no to teraz... No to teraz sorry, ale nie macie ze mną szans. Dziękuję. Nie pytajcie, dlaczego wziąłem po prostu dwa ślo ślorby yy, wolne i biorę to. No to chłopie, teraz to ja na niego lecę z tym. Typy! On już wie, że ja go widzę. On już wie, że ja wiem. On już wie, że ja wiem. On mnie nawet nie widział, ten typ. Dzban. Gdzie on jest? On słyszy moje kroki, ale nie wiem, gdzie jestem. Aha, już go nie ma. Okej. Nie no, jak dla mnie bomba.
O, legendarna. No to szkoda. Dobra, patrzcie to. Tu, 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 tu. Yo, man! Dobra. Biorę to i będę tak. Brum! Dobra, jak ja mam to urządzenie do latania, to ja sobie wezmę pompę zwykłą. Okej, dobra. Typeczek, typeczek, gdzie ty jesteś? Ja wiem, że ty się... Ale typie, ale typie. Jaki to ma sens, jak ty będziesz z jakiegoś dziadostwa do mnie strzelał, a ja ci karabinem... Znaczy się tym. O, cześć! To jest tak zwane szybkie kilowanie, nie? Ja już mam pięć kili. Czy to jest pompka? No jasne, że tak. Przyjmę. Dziękuję. A. O, ale się jeszcze idealnie w strefie zmieściłem. O! dwadzieścia dwie minuty, no czyli po tej będę kończył, żebyście też za długo nie mieli tego filmu. No i pogram sobie z Tomeczkiem. Mam nadzieję, że on nie przestaje grać. Nie przestał już grać, bo jednak pograłbym z nim. Ja pierniczę! O, się wystraszyłem. Typie, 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 dobra. Jestem chyba jedyną osobą na tym serwie, która posiada aż dwie te rzeczy, nie? Dobra, ej nie, bo jestem tak... Jestem trochę tak, jakby to powiedzieć... Gdzie ten typ? Gdzie ten typ? Brrr, skibidi dop, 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 jest, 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 skibidi. Dobra, pompą do, go, do, go dojeżdżam. Pompa! A! I no zaraz, zaraz, zaraz rzucę czymś w monitor. Ah! Aaaa! Dobra, y, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, y, no, oglądajcie moje filmy i nara, skibidi.